Nożyce Macieja Śliwy, Domański pogrążający mistrza Polski i cudny strzał Biczachczjana. W pierwszej kolejce PKO BP Ekstraklasy nie brakowało magicznych zagrań i pięknych goli. Krzysztof Sendecki, zapraszam na pierwsze w tym sezonie Top Momenty. Z każdego meczu wybieramy po jednej akcji. Jesteśmy w Poznaniu. Broniący tytułu Lech niespodziewanie przegrywa ze Stalą Mielec 0-1, a prawą stroną przedziera się Przemysław Maj i wygrywa pojedynek z Barrym Douglasem. Zagranie w pole karne, piłkę przepuszcza Mikołaj Lebedyński, a na 2-0 wynik podwyższa Maciej Domański. Na stadionie Mistrza Polski szok i konsternacja, ale też ogromna radość przyjezdnych. Stal pokonuje Kolejorza 2-0. Ale to nie ekipa z Podkarpacia, a Wisła Płock zostaje pierwszym liderem Ekstraklasy. Nowy nabytek Płocczan, Hiszpan Davo, od razu zaznacza swoją obecność na polskich boiskach. W spotkaniu z Lechią Gdańsk zalicza asystę i strzela gola, korzystając z podania Marko Kolara oraz nieporadności obrońców gdańszczan. Wisła Płock wygrywa z czwartym zespołem poprzedniego sezonu aż 3-0 i oznajmia, że chce walczyć o wysokie cele w obecnych rozgrywkach. Nie poradził sobie Lech, nie poradziła sobie Lechia. Problemy ma też Pogoń Szczecin, która do przerwy tylko remisuje z wracającym do Ekstraklasy po 8 latach Widzewem Łódź 1-1. Ale od czego jest Wahan Biczachczjan? Co za piękny gol! Biczachczjan w swoim stylu zapewnia portowcom 3 punkty. Problemy także w Częstochowie. Raków w pierwszym spotkaniu nowego sezonu długo męczy się z Wartą Poznań. Wreszcie na 11 minut przed końcem do siatki trafia Władysław Zgutkowski. To inauguracyjna bramka rozgrywek 2022/23, a wicemistrzowie Polski minimalnie lepsi od Warty. Wynik 1-0. W Radomiu piękna słoneczna pogoda, na murawie też jest co podziwiać. Gamelbi dorzuca piłkę z prawej strony, a Maciej Śliwa strzela cudownego gola. To najładniejsza bramka pierwszej kolejki, fantastyczne nożyce. Mimo tego, że Śliwa był obstawiony obrońcami Radomiaka, to idealnie składa się do uderzenia i trafia do siatki. Dla Śliwy to drugi gol w Ekstraklasie, pierwszego zdobył jeszcze w sezonie 2018-2019. Miedź Legnica remisuje z Radomiakiem 1-1. Inny z Beniaminków, Korona Kielce do 82 minuty przegrywa z Legią Warszawa, ale gra z przewagą jednego piłkarza i Jakub Łukowski potężnym strzałem pokonuje Kacpra Tobiasza. Korona zaczyna nowy sezon od zdobycia punktu. Po 90 minutach rezultat 1-1. A ja przypominam o subskrypcjach, kciukach w górę i komentarzach. Jesteście na oficjalnym kanale Ekstraklasy na YouTubie. Ten szesnastolatek to Mateusz Kowalski. W 92 minucie meczu Jagiellonii Białystok z Piastem Gliwice zmienia strzelca pierwszego gola i gwiazdę Jagi Jesusa Imaza. A chwilę później sam wykańcza akcję i podwyższa rezultat na 2-0. Wymarzony debiut wychowanka klubu z Białegostoku, Jagiellonia z 3 punktami.
Nazwisko Michał Rakoczy po poprzednim sezonie znamy już całkiem dobrze. On też świetnie zaczyna sezon, zalicza asystę i gola, a Cracovia pokonuje Górnika i to w Zabrzu 2-0. Bez goli w derbach Dolnego Śląska, chociaż po tym uderzeniu niewiele brakowało, a kibice w Lubinie zobaczyliby piękną bramkę. Jednak Piotr Samiec-Talar trafia tylko w poprzeczkę i Śląsk Wrocław remisuje z Zagłębiem 0-0. Pierwszym liderem Ekstraklasy w sezonie 2022/23 zostaje Wisła Płock. Swoje mecze wygrali też piłkarze Cracovii, Jagiellonii, Stali, Rakowa i Pogoni. Druga kolejka zaczyna się już w piątek od starcia Warty Poznań z Wisłą Płock. Potem Jagiellonia podejmie Widzew. W sobotę Cracovia gra z Koroną, a Legia z Zagłębiem. W niedzielę trzy mecze przełożone, a na boisko wyjdą tylko zawodnicy Śląska i Pogoni. Zakończenie kolejki w poniedziałek w Mielcu Stal podejmie Radomiaka. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.